Cześć, witam Was na kanale Napęd na Motoryzację. Dziś zaprezentuję Wam nowego Hyundai'a Konę. Prezentowany model posiada silnik 1.6 t-GDI ze skrzynią automatyczną. Jest to najwyższa wersja wyposażenia Executive, a jego moc wynosi 198 koni mechanicznych. Nowy Hyundai Kona kontynuuje stylistykę nadwozia z pięknie prowadzonymi liniami, którymi towarzyszą najnowsze inteligentne technologie, takie jak najnowocześniejszą funkcję łączności i bezpieczeństwa. Odważne, progresywne modyfikacje stylistyczne nadają nowemu Hyundaiowi Kona bardziej opływowy, atletyczny wygląd, zachowując jednocześnie charakter SUV-a i niepowtarzalny wygląd. Z przodu samochodu mamy światła LEDowe, czyli drogowe, mijania oraz pozycyjne. Pod lampami znajdują się przeloty powietrza, które nie są atrapami, jak w niektórych markach premium. W tej wersji tak samo znajduje się lakierowany czarny grill. Znajdują się także czujniki parkowania. Dodatkiem również mamy czujnik do wykrywania pieszych oraz rowerzystów. Z przodu zderzaka nie zabrakło satynowej listwy. Model posiada 18-calowe letnie opony marki Continental. Przy lusterkach mamy LEDowe kierunkowskazy. Relingi oraz rekinek jest w kolorze nadwozia. Przechodząc na sam tył samochodu, ukazują nam się światła LEDowe. Nad rejestracją jest kamera cofania. Poniżej czujniki parkowania oraz zderzak ozdobiony satynową listwą. Teraz zaprezentuję Wam bagażnik. Jest on podświetlany. W nim znajdziemy zestaw naprawczy. Na szczęście jest tyle miejsca, żeby wrzucić koło pełnowymiarowe. Na bocznej listwie samochodu nie zabrakło również ozdobnej wstawki. Teraz zapraszam Was do serca samochodu. Tak jak wspominałam, mamy tutaj silnik 1.6, 198 koni mechanicznych oraz automatyczną skrzynię biegów i napęd na przednią oś. Pokrywa silnika jest wygłuszona. A teraz zapraszam Was do środka samochodu. Mamy tutaj bezkluczykowe otwieranie i zamykanie samochodu. Drzwi wykończone są ciemnymi materiałami. Standardowo otwieranie i zamykanie szyb, ustawianie lusterek oraz blokada rodzicielska. Za wysoką jakość nagłośnienia odpowiadają głośniki marki Krell. Mamy wycieraczki z logiem. Fotele kierowcy oraz pasażera są regulowane elektrycznie.
a także odcinek lędźwiowy. Przed kierowcą mamy wielofunkcyjną kierownicę. Jest ona podgrzewana. Nie zabrakło tak samo ciemnych wstawek. Jako że to automat, mamy tutaj manetki do zmieniania biegów. Standardowo z prawej strony gałka do wycieraczek, natomiast z lewej do świateł. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Z lewej strony kierownicy mamy wyłącznik kontroli trakcji, asystent zjazdu z górki, przycisk do wysuwania head-up display, podświetlanie deski rozdzielczej i przycisk do regulacji świateł mijania. Warto wspomnieć, że nawiewy przypominają te z Mercedesa. Przed kierowcą znajduje się ponad 10-calowy ekran, na którym mamy niezbędne informacje dotyczące jazdy. Przejdźmy teraz na środkową konsolę samochodu. Środkowy ekran posiada 10,25 cala. Jest on dotykowy. Obsługuje on Android Auto oraz Apple CarPlay. W tym modelu możemy wybrać różne motywy ustawienia zegarów. Pod wyświetlaczem mamy nawiewy, automatyczną klimatyzację oraz poniżej przyciski ustawień nawiewów. W tym wyposażeniu nie zabrakło indukcyjnej ładowarki telefonicznej, wejścia USB do ładowania multimediów, a także gniazdka 12 V. Model ma różne tryby jazdy, jak Eco, Normal oraz Sport i tryby terenowe, tak jak śnieg, błoto i piasek. Zmieniając tryby, zmienia nam się animacja zegarów. Fotel kierowcy oraz pasażera jest podgrzewany, jak również kierownica, system start-stop, włączenie oraz wyłączenie czujników, możliwość włączenia kamery cofania podczas jazdy. W samochodzie mamy hamulec ręczny elektryczny, auto hold. Nie zabrakło dwóch cup holderów, miękki podłokietnik, a pod nim schowek. Podłokietnik jest wolno padający. Mamy podświetlany schowek. Tak. W kurtynach przeciwsłonecznych mamy lusterko oraz podświetlenie. Podsufitka jest jasnomateriałowa. Oświetlenie wnętrza. Schowek na okulary. Z tyłu samochodu boczne fotele są podgrzewane. W oparciach foteli mamy gazetowniki. Dla dyspozycji tylnych pasażerów nie zabrakło wejścia USB do ładowania telefonu. Na środku znajduje się podłokietnik.
oraz dwa uchwyty na kubki. Zagłówki są regulowane. W skrajnych fotelach mamy mocowania na fotelik dziecięcy i Sofix. U góry znajdziemy podświetlenie. W drzwiach znajdziemy schowki. Dziękujemy salonowi Hyundai Korea Motors na ulicy Jasnogórskiej za możliwość prezentacji samochodu. Z mojej strony to będzie wszystko. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji kanału na YouTubie. Do zobaczenia, cześć!